Wojskowe Zakłady Uzbrojenia S.A. 65 lat tradycji. Powstanie pierwszych obiektów znajdujących się na terenie Wojskowych Zakładów Uzbrojenia nr 2 datuje się na rok 1913. Niemcy dla potrzeb szybko rozwijającego się lotnictwa wojskowego wybudowali tu lotnisko oraz hangary. 23 stycznia 1920 roku to data powrotu Grudziądza do macierzy, utworzenie Wyższej Szkoły Pilotażu. Szkoły lotnicze w Grudziądzu wykształciły przez 19 lat wielu wspaniałych pilotów, którzy stali się elitą polskich sił zbrojnych. Wybuch II wojny światowej i zajęcie Grudziądza przez Niemców spowodowały zmianę przeznaczenia lotniska. Niemcy od maja 1940 roku rozpoczęli tworzenie lotniczych zakładów naprawczych, w których remontowano samoloty. Po wyzwoleniu miasta w dniu 6 marca 1945 roku lotnisko i budynki zakładu zajęli Rosjanie. Z okolicznych miejscowości zwozili własne samoloty, z których odzyskiwali części zamienne. Dopiero w 1950 roku po wyjściu z miasta Rosjan wszystkie obiekty przejęła 12. Samodzielna Brygada Obsługi Lotnisk oraz Wojskowe Zakłady Naprawcze. Głównym zadaniem zakładów był remont sprzętu inżynieryjno-budowlanego dla potrzeb wojska. W 1960 roku Wojskowe Zakłady Naprawcze przeniesione zostały do Elbląga, a w ich miejsce rozkazem ministra obrony narodowej z dnia 31 sierpnia 1960 roku została utworzona jednostka wojskowa JW 3877 o tajnej nazwie Drugie Wojskowe Zakłady Uzbrojenia Grudziądz. Do roku 1989 głównym przedmiotem działalności zakładu było przeprowadzanie średnich i głównych remontów stacji radiolokacyjnych, remontów rakietowego sprzętu wojskowego oraz elektrycznych źródeł zasilania. W okresie tym opracowano i wyprodukowano wiele urządzeń na bazie utworzonego w 1978 roku działu badawczo-rozwojowego. Zakład wyremontował na potrzeby państw Układu Warszawskiego setki przeciwlotniczych zestawów rakietowych.
Trzon zakładu na początek stanowili oficerowie. Oficerowie przydzieleni z rozkazów. Oczywiście wszyscy zostawali delegowani rozkazami. Byli to oficerowie, którzy ówcześni frontowi, tak zwani frontowi, którzy przeszli jakiś tam front, mieli do czynienia w czasie wojny ze sprzętem, ale też nowo wyszkoleni oficerowie. I do tego, na ówczesne możliwości oczywiście, dobierano kadrę cywilów, To początki były bardzo ciężkie. To 70 osób stanowiły, że tak powiem, zalążek zakładu. Pozyskiwano wysokiej klasy, na ówczesne czasy, wysokiej klasy pracowników do remontu właśnie tego typu sprzętów, między innymi na potrzeby tego utworzono w szkole, w technikum elektrycznym klasę, po to, żeby wykształcić na późniejsze lata pracowników, którzy właśnie byliby w stanie remontować ten sprzęt.
Utworzyłem dział badawczo-rozwojowy i ten dział badawczo-rozwojowy podjął szereg prac bardzo nowoczesnych z zakresu nowoczesnej elektroniki, z techniki laserowej. Opracowaliśmy kilka <clears throat> elementów tej techniki, która została wdrożona w kooperacji przez Przemysłowe Centrum Optyki, laserowy dalmierz artyleryjski, symulator strzelań czołgowych. W tych rozwiązaniach polegał nie tylko na <clears throat> inspirowaniu tych działań, ale rozwiązaniu szeregu zagadnień technicznych. Z tego czasu pochodzą moje patenty. Mam ich opatentowanych wynalazków 13, z tego 7 zostało wdrożonych do produkcji Wojskowych Zakładów Uzbrojenia.
Myślę, że największym tutaj kamieniem milowym to są lata 90., tak? Kiedy rozpada się Układ Warszawski, zakład przeżywa poważny kryzys. To jest tak zwane tąpnięcie. Początek lat 90., gdzie zakład w ogóle nie ma pracy.
Większość sprzedaży pochodziła na eksport. Kierownictwo zaniedbało całkowicie, bym powiedział, utrzymanie poziomu produkcji w innych działach działalności przedsiębiorstwa. Rynek się załamał z powodu załamania się systemu komunistycznego, który obejmował <clears throat> kontrolą Związek Radziecki i WZU zostało bez zamówień eksportowych. Trzeba było zwolnić około 500 ludzi, może nawet więcej. To były dramaty ludzkie, zwolnienia grupowe i kiedy już mieliśmy się załamać ekonomicznie, udało mi się wynegocjować z Węgrami remont ich sprzętu, które, że tak powiem, podniosło nasz zakład do poziomu, że nie upadł. Musieliśmy restrukturyzować całą strukturę produkcyjną, zmieniać kierunki, aby utrzymać się na rynku.
Wiedziałem, że wcześniej czy później ta technika radziecka odejdzie na bok i trzeba szukać nowych dróg, żeby zakład istniał. No,
Zakład historycznie nawet był bardzo wysoko technologicznie posadowiony już od lat 60. Wszelkie technologie wojskowe, jak wiadomo, na całym świecie, a szczególnie w naszym zakładzie, wchodziły jako technologie wojskowe, więc tak zresztą następowało dalej. Remontując stare postsowieckie zestawy rakietowe, w latach 90. zaczęliśmy modernizować je i dostosowywać je do współczesnego pola walki. Nieuniknionym było zastosowanie właśnie najnowszych rozwiązań, tak żeby one były na polu walki skuteczne i aktualne.
włożyłem sporo wysiłku w to, bo można zapytać ludzi, do tej pory spotykam się z ich takim szacunkiem, że tak powiem.
Miałem okazję trafić na super ludzi, super nauczycieli, między innymi właśnie pana Bancewicza i wielu innych, którzy nauczyli mnie pracy ze sprzętem, pracy z ludźmi i też zaszczepili taką chęć tej pracy w WZ-u.
Ten zakład to zakład, w którym łączy się historia z teraźniejszością. Pracownicy naszej spółki to doświadczony personel, który przez lata wypracował wysokie standardy funkcjonowania.
Od zawsze, jak pamiętam, jak pracowaliśmy, zawsze to była społeczność. Oprócz tego, że no, te komórki, te najmniejsze komórki zakładu, czyli brygady, bardzo często trzymaliśmy się wszyscy razem, ale później były ogniska, były zawody sportowe, były biegania.
Zakład organizował wiele tematów, gdzie by ta załoga się też mogła integrować. Tak? Mówimy tutaj o spartakiadach międzyzakładowych, wewnętrzno-zakładowych, rywalizację między wydziałami. Coś, co powodowało, że ci ludzie pomimo no, bardzo dużej pracy, bo tych elementów, które my remontowaliśmy w dawnych czasach, było bardzo dużo, więc pracownicy byli naprawdę zapracowani. Był to jakiś wentyl taki, który pozwalał tym pracownikom, nie wiem, integrować się, ale z drugiej strony też gdzieś uwalniać te wszystkie swoje emocje. Spartakiady międzyzakładowe, wyjazdy, nie wiem, niewielu pamięta, ale też ośrodek wypoczynkowo-wczasowy nad jeziorem Kuchnia, budowanie go i tak dalej. No, wyjazdy, wycieczki. Zakład żył, tętnił życiem. Ci ludzie zawsze byli przywiązani do zakładu. Ten zakład, mówię, to zawsze powodowało, że Rodzice chcieli, aby dzieci pracowały, tak? No bo ta atmosfera też buduje, bo to ludzie budują firmę.
Dziś Wojskowe Zakłady Uzbrojenia S.A. działają na międzynarodowym rynku uzbrojenia jako specjalistyczny zakład rakietowej techniki obronnej, przede wszystkim średniego i dalekiego zasięgu. Są firmą posiadającą niekwestionowane doświadczenie ugruntowane 65-letnią tradycją w remontach i modernizacji techniki rakietowej sił zbrojnych.
Polską Grupę Zbrojeniową tworzy ponad 30 spółek bardzo innowacyjnych, bardzo zaawansowanych technologicznie. I uważam, że jesteśmy dość kluczowym graczem na arenie międzynarodowej.
Własne siły innowacyjne, twórcy, technicy, inżynierowie, to jest najważniejsza siła, która buduje przedsiębiorstwo technologiczne, do których należą Wojskowe Zakłady Uzbrojenia.
Bez tej innowacyjności i wprowadzania różnych nowych rozwiązań nie moglibyśmy tak długo istnieć na rynku. Ta nasza myśl techniczna, ten rozwój powoduje, że pracujemy i wykonujemy remonty, modyfikacje, modernizacje dla różnych państw. NATO, ale nie, i nie tylko.
Jesteśmy spółką świadczącą usługi dla MON-u, więc jesteśmy uzależnieni od kierunków działania Ministerstwa Obrony Narodowej. I jak najbardziej wpisujemy się w te tematy, chcemy w nich być, chcemy je realizować. I myślę, że chęć właśnie takiego wspólnego działania zespołu, w tej chwili współdziałania z innymi spółkami na rzecz osiągnięcia celu, to jest chyba to, co chcemy robić i do czego dążymy.
Firma już podąża, firma się przekształca. Firma tak naprawdę z firmy remontowej staje się firmą produkcyjną i z tego tytułu najbardziej się cieszę.
Musimy na pewno firmę rozwinąć w kierunku digitalizacji procesów produkcyjnych. Chcemy też rozbudować infrastrukturę, zbudować nowe 4 hale produkcyjne, wyposażyć je w odpowiedni sprzęt, w aparaturę.
Przeorganizujemy się ze spółki remontowej w spółkę usługową, dostawcę. Będą wyjeżdżały z Wojskowych Zakładów Uzbrojenia sprzęty wojskowe zasilające uzbrojenie naszej armii.
Udział naszej spółki w programach budujących, zwiększających bezpieczeństwo Polski powoduje to, że możemy patrzeć w przyszłość bardzo optymistycznie. Produkujemy, jesteśmy pewnym producentem i będziemy dalej produkować wysokiej klasy sprzęt wojskowy po to, żeby zwiększać nasze bezpieczeństwo. Mój wzrok sięga na lata 2035 nawet, kiedy nasz zakład w tym czasie będzie nowoczesnym zakładem, z nową infrastrukturą i z wielkimi zdolnościami produkcyjnymi w zakresie budowania sprzętu dla wojsk obrony przeciwlotniczej. Polska Grupa Zbrojeniowa to potentat mieszczący się w 100 największych spółkach przemysłu obronnego. Także mamy również swój mały wkład w tej dużej grupie kapitałowej.
Na najbliższe lata życzyłbym spółce, żeby stała się tą firmą produkcyjną.
Dalszego rozwoju, no i opanowania nowych technologii, rozwijania nowych technologii, budowania takich rozwiązań technicznych, które będą przynosiły efekty dla naszych pracowników w postaci ich zatrudnienia.
Może spółce i Polsce, żeby sprzęt, który jest produkowany w WZU, nigdy nie był użyty. To jest chyba bardzo ważne. To jest siła odstraszania i taki jest nasz cel, żebyśmy się wzmocnili, zbudowali, ale ten sprzęt oby nigdy nie był używany.